Uśmiech.
Bardzo mi się spać.
Uśmiech.
Pobiłem swój rekord, wstałem o godzinie, o której normalnie nie chyba, że do szkoły idę.
No właśnie, już chciałam mówić, że coś ci się chyba, panie, pomyliło.
Ale jak idę do szkoły... O, może inaczej. Nigdy o takiej godzinie niczego fizycznego nie robię. Jak tylko chodzenie.
A ty nie musisz mówić, że musieliśmy wszystko sprzątać, żeby jakoś to w ogóle wyglądało. I żebyśmy mieli miejsce na to śniadanie, bo dzisiaj jest Wielkanoc.
Ej, to jajko nie jest kolorowe.
Bo to jedno było pęknięte i nie pokolorowałam. A w ogóle wszystkie jajka się trochę zabarwiły na niebiesko. Albo zielono. Widzisz? Wszystkie mają jakieś plamy.
Niebieski wygrał. W sensie kolor.
To jak on taki zwyciężony, sorry, tylko odłożę na chwilę, to ja biorę niebieskiego. <laughs> Nie, czekaj, nie, biorę tego.
No.
Nie, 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 nie biorę tego. On już coś...
Ja chcę orange.
O nie, ja chcę niebieski, on jest mocny.
Dobra, będzie fight.
Okidoki.
A którą stroną?
Tą wypukłą.
Tak? Dobra. To. <laughs> Zresztą kto wygra? No, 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 no.
Na pewno nie. 3.
<laughs> 3, 4.
Kurw! Co?
Widzisz? Orange power. <laughs> Orange power i tyle.
Mirek mówi, że coś dla mnie ma i nie cieszę się z tego powodu, bo ja nic dla ciebie nie mam.
Trudno. Tada!
O no! Co to ma znaczyć?
Co?
Co to ma znaczyć?
<laughs>
Że niby co? Że niby za rzadko się golę, czy co?
No nie, ale...
Ej, no nie robimy sobie prezentów na ten.
A co?
No, ej, no nie robimy sobie prezentów na ten. No dziękuję, no.
Trzymam.
O, paragon, super.
O, fajnie, nie, dobra. <laughs> Kurczę, no. A szukałem go.
Nie zdążyłam zobaczyć.
Szukałem go, gdzie był właśnie, <laughs> nie mogę znaleźć.
A my mieliśmy jeść, a nie teraz rozpakowywać prezent.
Dobra, no, zjemy, spokojnie.
Więcej tych części do tego niż tego jedzenia.
No. <laughs> Ej, to jest śniadanie, dużo się nie je śniadanie, tak?
No, ja w ogóle nie jem śniadania w ogóle.
Przynajmniej ja nie dam rady o tej godzinie.
Wygląda już strasznie, ja się tego boję, bo to ponoć boli. Aha, nie.
To jest ruchome.
Dobra, myślałam, że to się coś otworzyło.
Znaczy, Jezu, Jezu, jaka reakcja.
Z rana, tak?
Znaczy to ma dwa tryby pracy.
To za szybkie. Ten z moim jajkiem jest coś nie tak, jest chore.
Twoje jajko jest UFO.
Ja się boję je jeść.
To kosmiczne jajko. Dobra.
O, jak mój kosmiczny paznokieć. <laughs> Tylko jeden był. <laughs> A reszta nie ma.
Tak, i tak u mnie wygląda śniadanie.
Babeczka i jajko, tak? <laughs>
Bardzo porządne śniadanko.
Ja nawet nie chcę jajka, ja tylko bym zjadła babeczkę, ale jak już się otworzyłam, to dobra, zjem. No, takie wczesne śniadanie, dlatego, że Mirek idzie do pracy. Jesteś tak wysoki, że to światło wygląda, jakby było twoją aureolą. Weź nie, weź się troszkę. Weź się posuń. W drugą stronę, w drugą stronę. Nie, troszeczkę bardziej. Leciutko bardziej.
O mój Boże, serio?
O. Czemu nie możemy spędzić nigdy razem świąt? To idziesz?
Jo, będę musiał pobiegać sobie trochę.
To ja zostanę i sobie zjem.
A gdzie idziesz o 10:00?
Aha, idę zaraz do mamy. Jeść kolejne śniadanie.
Tak, drugie.
Tak. Jej, jak przylazła! Jak przylazła szybko, chodź. No chodź, no chodź, nie? Ach, ty byś chciała jeść teraz. Teraz byś chciała jeść, a wcześniej głaskać. Ej! No. No chodź. O Jezu, to będziemy czekać godzinę. No masz. Dobre? Och, ej, no, za szybko.
No jest cały. Twój pękł.
No troszeczkę tylko.
No to masz bardziej.
Bardziej.
No niestety w tym roku też się nie udało.
I to już za pierwszym razem.
No.
Wybrałeś złego przeciwnika.
No to uwaga, uwaga.
Na 3, 4?
Akcja.
3, 4?
3, 4. O kurde.
Ha! Ja ci tak z boku trochę walnęłam niechcący, dlatego.
I to dziwne jajo przegrało.
A no, to jest jajo radioaktywne.
Ale śmiesznie pękło, to pękło. To pękło na cały ten.
Mówię ci, bo ja jakoś z boku walnęłam.
No to oszukiwałaś.
Niechcący. Ale właśnie, to może ono już było pęknięte.
Nie.
Nie?
Zastanowię.
No 3, 4. 3, 4. Udało się?
U góry mi tutaj walnęłaś ostro. Ojej, biedne jajko.
Zwycięzca.
No to teraz na pewno będziemy wiedzieć, kto wygrał.
Tak. No. Uwielbiam w świętach słodycze. Kogo my tu mamy? Nie. Słyszycie, jak mruczy? Jak mruczy. Jak dobrze kotkowi jest. Mhm. Mhm. Ej, ostrość stracisz, wiesz? Niewyraźna jesteś coś. Weź lub na skorpień. Byliśmy ostatnio w Rossmannie z Mirkiem i kupiłam sobie lakier do paznokci. Taki. Ale Mirek stwierdził, że ostatnio za dużo kupuję, że mam, że taki, czemu taki? Przecież ja mam sama taki kolor. No to stwierdziliśmy, dobra, to ja wybiorę swój kolor, a ty mi wybierzesz taki, jaki ty chcesz, żebym sobie kupiła. No i on mi wybrał taki. Ogólnie też ładny. No i przyszłam do domu i sobie wzięłam na jeden paznokieć ten, na drugi paznokieć ten. Po czym się okazało, że nie mam zmywacza do paznokci, więc musiałam coś wymyślić i zrobiłam coś takiego. I nie wiem, co mam o tym myśleć, bo w sumie mi się nie podoba to. Niby tak się teraz robi, a mi się nie podoba. Kręgle wersja domowa. Możesz pierwszy, Mak. Kopniakami? No, niestety, 4 zostały. Masz dodatkową szansę. Brawo! Dobra, teraz ja. Zawsze za pierwszym razem będzie strajk.
No niestety.
Nie! Mam przez ścianę, no! Ściana! Ściana. To by spadło, gdyby nie ściana. To sneaker. No jasne, no oczywiście, że mi się uda.
Nie mogłem złapać ostrości akurat w momencie, kiedy piłka leciała. Jest remis.
Rewanż.
Jest remis.
No właśnie, musi być rewanż. O, idzie mama.
Teraz ty źle zrobił.
Mama chce zagrać w kręgle.
Tą piłką?
Tak.
Dalej, nie tak blisko.
Z jedenastki.
No cóż. Co?
Ale tor jest wyznaczony, tak? Już ma weszło na śliski tor i zaraz znowu się przewróci.
Tylko nie za mocno. Szyby mam.
Oła!
No niestety. No jeszcze jeden rzut. Poszło bocznym torem.
Wow, strike!
Jako jedynej mamie się udało.
Sper, bo za drugim rzutem.
Ta właśnie, super.
A. Się nagrywa.
Nie! Ale to tak bokiem jakoś się odbiło od ściany.
No i udało się strike, tak?
Tu miał być fanfara, się nie udało. O! Ty, to jest moja taktyka o ścianę, tak? Czemu nie mamy takiej maszyny?
Czyż mamy?
To było głupie, wiem. Jaki refleks masz?
<laughs> To nie jest domino.
No teraz oni mają ten.
Co mają?
Oni strzelają.
Widzowie.
Widzą?
I kamerą buch?
No nie. No niestety.
Szkoda, że nie poszło jak domino i wszystko.
Słabo.
Słabe łącze.
Słabo. Słabo wam idzie coś, co tak słabo? No niestety. Tak nie idzie. Dobra, to później. Mi się już nie chce tego układać, ja tego nie będę robić. Nie nagrywa się bokiem.
Bo co?
Bo będziesz bokiem.
No <laughs> i dobrze.
Ja nie chcę być bokiem.
Nie chcesz być z bokiem? I co, i teraz będziesz prosto.
Nie będę stać.
Ale włosy dziwnie. Byś musiała włosy. O.
A wiesz, że jest coś takiego jak plank. Ludzie tak leżą.
Same się ułożyły.
No i jedno musi zostać, no. Z okazji świąt wielkanocnych życzymy wam dużo zdrowia, dużo pisanek, dużo słodyczy. Tak, dużo...
Szczęścia, spokoju i tak dalej.
Tak. I mokrego dyngusa.
O, też, no. Że szczęścia, radości, spokoju. <laughs> I tyle, nie? Właściwie tak, takie najważniejsze, nie? Zdrowie. No.
Chcielibyśmy wam bardzo podziękować za to, że oglądacie nasze vlogi i że z nami jesteście.
W tych trudnych chwilach.
Co to miało znaczyć? Pewnie chodzi mu o to, że właśnie miałeś spać, ale ja go jeszcze wygoniłam tutaj, żebyśmy złożyli życzenia na koniec dnia dla was.
W Kinder Niespodziance dostałem rower.
Właściwie To jest nasza tradycja już właściwie, że kupujemy sobie Kinder Niespodziankę właściwie co roku. Zrobiłam u Maga ten kręgle z ich butelek. Bo oni butelek nie wyrzucają, tylko składają, to stwierdziłam, no trzeba coś z tym zrobić, nie?
O Boże.
No to zrobiłam pożyczek, zrobiłam sobie zabawę.
A skąd miałeś piłeczkę?
Piłkę mają.
Pa.
No, trzymajcie się ciepło, pa!
J'entends couler le temps, j'ai dû laisser sur le bord d'un chemin mes fautes et mes 20 ans. J'ai pris le train.